Na początku chciałbym wyjaśnić pewną wątpliwość, bo tutaj pojawiła się pod filmikiem taka informacja, że nie jest pani członkiem Platformy Obywatelskiej.
Dzień dobry przede wszystkim. Witam bardzo serdecznie panów, ale również pozwolę sobie powitać media tutaj. Wszyscy są zainteresowani tym, co się dzieje w Jastrzębiu. I już odpowiadam na pierwsze pytanie. Nie jestem członkiem Platformy Obywatelskiej, nie byłam w żadnej partii nigdy, teraz też nie jestem.
W związku z tym mam pytanie, znalazłem informację, że kandydowała pani do Sejmiku Województwa Śląskiego z list Platformy Obywatelskiej. Jak to się ma właśnie do tej przynależności?
No, przynależność wiąże się z członkostwem w partii. Ja nigdy nie byłam członkiem partii. Kandydując do sejmiku, każdy może kandydować z dowolnego ugrupowania. To jest tylko taki obowiązek formalny. Kandydowanie z jakiegoś ugrupowania niekoniecznie musi ten człowiek być członkiem jakiejkolwiek partii. Podobnie zresztą było przy kandydowaniu na stanowisko prezydenta, również z listy Platformy, nie będąc członkiem partii.
Dobrze, w związku z tym chciałem panią zapytać, jakie kroki podjęła pani prezydent w celu rozwiązania sporu w Jastrzębskiej Spółce Węglowej?
Czy pan uważa, że prezydent ma kompetencje w rozwiązywaniu takich sporów? Spółki giełdowej, Wielkiej Jastrzębskiej Spółki Węglowej, która jest spółką giełdową, gdzie jest 170 tysięcy akcjonariuszy, którzy powinni decydować o tym, co dzieje się w spółce giełdowej.
W takim razie pytanie, w przypadku protestów Kompanii Węglowej jednak prezydenci miast, Zabrza, w szczególności Rudy Śląskiej, bardzo zaangażowali się w ten protest i brali udział w rozmowach.
Ale kompania węglowa to zupełnie, to troszeczkę inne problemy, inne kwestie. My mamy tutaj Jastrzębską spółkę zupełnie w innej sytuacji funkcjonującej i jest to spółka giełdowa, także tu omówimy o innych sprawach.
No tak, ale ponad 50%, chyba 51% posiada jednak Skarb Państwa, więc
I bardzo dobrze pan powiedział, Skarb Państwa. Skarb Państwa.
no myślę, że dla górników, myślę, że dla górników to jednak nie ma wielkiego znaczenia.
Czyli miasto
Po prostu właścicielem jest przede wszystkim.
dla górników nie ma znaczenia, ale ma znaczenie w kwestiach formalnych. Czyli jeśli właścicielem jest większościowym, udziałowcem jest Skarb Państwa, to Skarb Państwa i pozostali akcjonariusze powinni mieć tutaj decydujące znaczenie, decydujący wpływ i zdanie w tej kwestii.
Rozumiem.
Jest przecież Rada Nadzorcza, która powinna się zająć tą sprawą, jest zarząd i w zakresie tych wszystkich, <clears throat> w zakresie tych organów powinien się ten spór rozwiązywać.
Chciałem jednak powrócić do tego poparcia Platformy Obywatelskiej, bo zdaje się pan poseł Krzysztof Gadowski również panią poparł w tych wyborach prezydenckich.
No z racji tego, że kandydowałam z listy Platformy Obywatelskiej.
Czyli rozumiem, że ma pani bardzo dobre kontakty z politykami Platformy Obywatelskiej. Może pani się pochwalić jakimiś...
Co pan rozumie przez kontakty z politykami, dobre kontakty, to po pierwsze. A po drugie moje pytanie brzmi tak. Czy pan tutaj kieruje tą dyskusję w kierunku upolitycznienia, czy pan chce odpowiedzi na pytania związane z sytuacją w Jastrzębiu, w Jastrzębskiej Spółce?
Absolutnie nie ma to kontekstu politycznego, po prostu próbuję się od pani dowiedzieć, czy ma pani dobre kontakty z partią, która rządzi w tej chwili, jakby odpowiada za restrukturyzację górnictwa i za obecną sytuację, w której minister skarbu, że tak powiem, nie podejmuje rozmów z górnikami, tak samo nie podejmuje rozmów pani Ewa Kopacz. Nie wiem, w czym gorsi są górnicy Jastrzębskiej Spółki Węglowej od Kompanii Węglowej, gdzie pani premier jednak nawiązała z nimi dialog, a w tej chwili nie nawiązuje się tego dialogu. Więc panią tutaj jako prezydent, którą poparła Platforma Obywatelska, kieruję do pani pytanie, czy zamierza pani jakoś tutaj interweniować w rządzie w tej sprawie, bo wynika, że jednak ma pani dobre kontakty z przedstawicielami tej partii rządzącej.
Ja staram się utrzymywać zawsze ze wszystkimi dobre kontakty.
Tak?
Niezależnie czy to jest, niezależnie czy to jest.
Więc chciałem panią zapytać o te kontakty, bo czy to jest pani hasło w wyborach?
Pobierany jest. Czy chcesz? A co to w ogóle jest?
To jeden z internautów nadesłał mi tutaj, że to było w trakcie kampanii wyborczej, gdzie właśnie pani tutaj przeciwnika politycznego.
No to w ogóle pierwszy raz to widzę. Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest.
Czyli jest to nieprawda, tak? Dobrze, no chciałem się właśnie pani zapytać, jak pani się zapatruje na prywatyzację kopalń? Czy jest pani za, czy jest pani przeciwko?
Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie i na ten temat nie będę się wypowiadała. Są fachowcy, eksperci, oni to oceniają. To wymaga analizy, dokładnych analiz w każdej sferze i to akurat temat nie na tę chwilę.
Rozumiem, czyli nie zamierza pani podjąć żadnych rozmów czy negocjacji też tutaj ze związkowcami?
Już mówię. Ze związkowcami nie, ponieważ związkowcy nie są w stanie rozwiązać tego konfliktu. Związkowcy mają swoje żądania, być może słuszne w wielu sprawach, podobnie jak górnicy. Musimy sobie zdawać sprawę też z tego, że w Jastrzębskiej Spółce Węglowej pracuje ponad chyba 27 tysięcy pracowników, z tego około 7 tysięcy Jastrzębian, z Jastrzębia osób. Więc to jest sprawa nie tylko naszego miasta, ale całego regionu. I tutaj cały region Ma problem z tym, co dzieje się i ubolewa nad tym, że takie wydarzenia, do takich wydarzeń doszło, że to się dzieje właśnie w Jastrzębskiej Spółce Węglowej. Jeśli chodzi o te działania, które zostały już podjęte. Ja kilkakrotnie rozmawiałam i z prezesem Zagórowskim, i z pełnomocnikiem rządu do spraw restrukturyzacji kopalń, z panem Wojciechem Kowalczykiem. Rozmawialiśmy na ten temat, co zrobić, aby do konfliktu takiego nie dopuścić i co możemy, i co rząd może zrobić razem z zarządem spółki, aby to jak najszybciej rozwiązać. Rozmowy były. Ja dostałam zapewnienia z jednej i z drugiej strony, że zwolnień nie będzie i to jako prezydenta miasta mnie w tej chwili najbardziej interesuje. Kwestie formalne, jeśli chodzi o konflikt, powinny być rozwiązywane już przez te strony między sobą. My jako miasto, niezależnie kto byłby tutaj prezydentem, żaden prezydent nie ma kompetencji, aby taki spór rozwiązywać i aby w taki spór wchodzić. Nie powinien zresztą się angażować w takie, bezpośrednio w spór i opowiadać się jednoznacznie po jednej i po drugiej stronie, bo ani dokumentów nie posiadam, dokumentów związanych z funkcjonowaniem spółki, z funkcjonowaniem zarządu, więc trudno mi się opowiadać, czy ten zarząd dobrze funkcjonował, czy dobrze zarządzał, czy nie. Od tego jest Rada Nadzorcza. Z tego co wiem, wczoraj bądź przedwczoraj dostałam informację, zresztą chyba już medialnie była ona podana w telewizji, w radiu, że Rada Nadzorcza spotka się w najbliższym czasie i będzie rozważała zmianę zarządu bądź inne kwestie, które są związane również z tym sporem. To oni mają największe kompetencje w tym zakresie i to Rada Nadzorcza powinna tutaj mieć jakby taki decydujący głos. Ze swojej strony, poza tymi rozmowami, wystosowałam takie prośby, apel do wiceprezesa Rady Ministrów, jeszcze wówczas, bo to było w grudniu, do pana Janusza Piechocińskiego i do wojewody śląskiego, z prośbą, aby to oni, ponieważ są bezpośrednio blisko z rządem i te rozmowy również trwają, również dzieją się na tym poziomie, to oni, wystosowałam taką prośbę, aby włączyli się w to i poparli, czy przychylili się do tego, aby ten spór jak najszybciej się skończył, bo niestety każdy następny dzień przynosi kolejne straty. To jest strata nie tylko dla poszczególnych mieszkańców, dla górników, ale to jest strata również i dla miasta, co się wiąże, to są dalsze konsekwencje. To nie jest tylko konsekwencja na ten dzień i na tą chwilę, na ten miesiąc. Kolejni wielcy kontrahenci odchodzą od Jastrzębskiej Spółki, bo nie widzą przyszłości.
Więc ten konflikt zbyt duże kręgi już takie przybiera i to jest bardzo niepokojące.
Czyli nie widzi Pani tutaj perspektyw dla swojej aktywności, żeby jakoś ten temat tutaj przynajmniej może przyjąć rolę mediatora, może pojechać do Warszawy, spotkać się z panią premier, czy też z ministrem skarbu. Tutaj pani wskazała na pana Kowalczyka. Z tego, co wyczytałem, to ma pani dobre kontakty.
Rola mediatora, no mediator to są fachowcy na liście.
Może za dużo powiedziane, no ale w każdym...
No właśnie, właśnie. Więc jako mediator na pewno nie będę uczestniczyła w takich rozmowach. Oczywiście jestem w stałym kontakcie z tymi osobami, o których Pan wspomniał i niestety bezpośredniego wpływu na decyzję nie mam. Jestem również umówiona na spotkanie w przyszłym tygodniu w Warszawie. Będę rozmawiała z przedstawicielami rządu, co nie oznacza, że to będzie miało jakikolwiek wpływ i bezpośrednie przełożenie na to, co się dzieje w Jastrzębskiej Spółce. Poza tym proszę zwrócić uwagę na to, że dla Jastrzębia jako miasta, no miasto 88-tysięczne około, są tutaj przedstawiciele różnych grup społecznych i różnych zawodów, nie tylko górniczych. I ten konflikt w górnictwie niestety odbija się również na branżach okołogórniczych, czyli pozostali pracownicy czy przedsiębiorcy, którzy korzystali w jakiś sposób, czy byli związani z Jastrzębską Spółką, też na tym tracą. I my jako miasto musimy myśleć przede wszystkim o tym, aby zabezpieczyć, po pierwsze, zabezpieczyć na przyszłość, bo to nie da się tego zrobić tutaj, w tej chwili, na już, mieszkańców, zabezpieczenie mieszkańców przed być może, oby takich już sytuacji nie było, przed następstwami takich sytuacji, tak aby były kolejne miejsca pracy, które ewentualnie mogą ludzie mieć jako alternatywę dla górnictwa, bo górnictwo jest bardzo ważne i miasto Jastrzębie stoi na górnictwie i nie uciekniemy od tego. Przez wiele, wiele lat jeszcze będzie służyło i wielu pracowników tutaj będzie korzystało, pracowało w górnictwie. Za niedługo kolejny szyb na Bziu ma być otwarty. Jeśli tak jak z tego, co eksperci mówią, do nawet 50 lat jeszcze węgiel będzie. Więc ta sfera gospodarki utrzymuje się i przez wiele lat jeszcze będzie takim mocnym filarem w gospodarki tutaj, nie tylko w regionie, ale myślę, że ważnym dla kraju.
Co nie oznacza, że w tej chwili nie powinniśmy myśleć o tym, co w przyszłości będzie. I tutaj jest rola miasta, bo to tu prezydent powinien kreować politykę gospodarczą w taki sposób, by wykreować jak najwięcej miejsc pracy, by przyciągnąć tutaj przedsiębiorców, by poza górnictwem, bo zawsze znajdą się tacy, którzy będą pracować w górnictwie, zechcą pracować w górnictwie, bo to górnictwo jest bardzo ważne, dla kraju również. Ale ta alternatywa musi być przygotowana, bo tego się też nie zrobi w ciągu roku, dwóch, a nawet trzech, podejrzewam. To jest proces ciągły, długi i rola miasta tutaj jest największa. I w tym zakresie właśnie podejmuję już w tej chwili takie działania, aby w przyszłości były te miejsca zapewnione, aby pojawiali się nowi inwestorzy i przedsiębiorcy.
Była nadzwyczajna sesja Rady Miasta. Zaproszony był też pan Krzysztof Gadowski. Czy pani ma jakikolwiek kontakt z panem posłem Krzysztofem Gadowskim? Czy jakoś udało się tutaj dojść do jakiejś współpracy w tej sprawie, żeby jakoś no po prostu w tej kwestii po prostu szukać jakichś rozwiązań?
Pan Krzysztof Gadowski nie było na sesji pana posła, ponieważ był w Sejmie. Wtedy trwały obrady Sejmu i tam właśnie pracował. I tam rozmawiał z przedstawicielami i prosił też o przygotowanie specjalnej komisji, która będzie się zajmowała sprawami górnictwa. I właśnie w przyszłym tygodniu, 18 lutego, taka komisja posiedzenie tej komisji będzie się odbywało. Ja jestem zaproszona na posiedzenie tej komisji. Myślę, że o pewnych sprawach się dowiemy, być może o tym, jakie kroki zostaną podjęte. I no, w tym zakresie jestem w kontakcie.
Górnicy mówią, że nie odpuszczą, żądają odwołania prezesa Zagórowskiego. Czy nie uważa pani, że dla dobra tej spółki, aby po prostu nie doszło do bankructwa, bo sam pan prezes powiedział, że widmo bankructwa jest jak najbardziej możliwe, jeżeli strajk będzie się przedłużał, czy nie lepiej by było, aby minister skarbu tutaj zainterweniował i po prostu odwołał pana prezesa Zagórowskiego dla świętego choćby spokoju?
Nie wiem, czy dobrze.
Pytam panią po prostu o pani prywatne zdanie, jest pani prezydentem Jastrzębia, więc myślę, że...
Niezależnie, czy będzie to moje prywatne zdanie, czy będzie to zdanie osoby publicznej, to i tak odpowiadam jako prezydent. W związku z tym na to pytanie panu tak jednoznacznie nie odpowiem, bo nie ma czegoś takiego jak rozwiązanie dla świętego spokoju. To muszą być przesłanki merytoryczne i tylko w takim zakresie można podejmować tak ważne decyzje. Ja się w tym zakresie nie wypowiem, tak jak wspomniałam wcześniej.
Ale czy
Ja nie znam, nie wiem, w jaki sposób funkcjonował zarząd. Ja nie mam żadnych dokumentów.
Ale czy nie uważa pani, że jednak rząd powinien podjąć jakieś kroki w tym celu, żeby zażegnać ten konflikt?
Oczywiście, że tak i myślę, że podejmuje.
No jakoś górnicy tego nie widzą. Jak dotąd nikt z rządu do nich nie przyjechał, nikt się z nimi nie spotkał.
Zależy, czego górnicy oczekują i czy wszyscy górnicy oczekują.
Oczekują jednego, przede wszystkim jednego. Chyba pani wie, że odwołanie prezesa Zagórowskiego jest priorytetem.
Czy uważa pan, że to coś zmieni?
Uważam, że ja mam swoje prywatne zdanie, ale uważam, że dla dobra spółki można się zastanowić nad tą dymisją, czy nie byłoby to najlepsze rozwiązanie dla dobra spółki. No a w końcu minister Skarbu Państwa ma ku temu odpowiednie, można powiedzieć, instrumenty, żeby to zrobić.
No, minister tak, ale tak jak mówię, no nie mi to rozstrzygać.
A co pani sądzi o prywatyzacji kopalń? Czy jest to dobre rozwiązanie?
No już pan pytał o to.
No rozumiem. Dobrze, to mam do pani jeszcze pytanie. Czy pani rozważa spotkanie ze związkowcami, czy też przedstawicielami górników, bo jednak większość górników popiera ten protest, nawet jeżeli czynnie w nim nie uczestniczy. Więc pytanie, nie było pani podczas protestów pod Jastrzębską Spółką Węglową? Może spotkanie na masówkach, jeżeli dostanie pani takie zaproszenie od związkowców, czy przyjmie pani takie zaproszenie?
To proszę mi odpowiedzieć na pytanie, co to da?
No z pewnością dużo górników jest mieszkańcami Jastrzębia, tak?
Mhm.
Chyba 7 tysięcy osób pracuje w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, więc myślę, że oczekiwaliby tego wsparcia ze strony prezydenta.
Zgoda. Mhm. Ale to wsparcie, ale co rozumiemy przez wsparcie i co to wsparcie ma dać? Konkretnie.
To wsparcie ma dać przede wszystkim to, żeby pani opowiedziała się po którejś ze stron, czy po stronie rządu, czy też po stronie Jastrzębskiej Spółki Węglowej, czy po stronie górników.
To przyjmijmy dwie hipotezy. Opowiadam się za górnikami, rozmawiając z nimi. I co? Czy to przynosi wymierne efekty?
Mhm. No myślę, że jednak w przypadku prezydentów Zabrza, Rudy Śląskiej, Brzeszcz, jednak to zaangażowanie jednak jakiś skutek mogło tutaj mieć na te negocjacje.
No nie mi to oceniać, nie wiem, w jaki sposób byli zaangażowani.
Czyli rozumiem, że nie będzie pani się angażować w te rozmowy między Jastrzębską Spółką Węglową a górnikami, a nawet rządem, jeżeli dojdzie do takiego spotkania.
Ale ja już powiedziałam, ja cały czas rozmawiam z tymi osobami, z przedstawicielami rządu i z osobami, które jakikolwiek wpływ mogą mieć na sytuację w spółce, to jestem w kontakcie i tutaj stosuję cały czas prośby o zażegnanie, jak najszybsze zażegnanie tego konfliktu.
Jeszcze jedno pytanie. Chciałem się panią zapytać o taką kwestię. Otóż policja zgłaszała, że górnicy rzucali płytami chodnikowymi, kamieniami. W związku z tym mam do pani pytanie, czy miasto może odnotowało zniszczenia jakieś w okolicy Alei Jana Pawła II? Czy tam została zniszczona na przykład chodniki, czy coś w tym stylu?
Ja takich zgłoszeń nie miałam, nic mi na ten temat nie wiadomo. Być może policja ma takie dane.
Więc jeszcze pytanie, czy na Alei Jana Pawła II są płyty chodnikowe? Bo z tego, co zauważyłem, jest tam tylko kostka brukowa.
Mhm.
Czyli nie odnotowano takich zniszczeń.
Ja nic na ten temat nie wiem. Być może policja coś wie.
Rozumiem, czyli jakby miała Pani to spuentować, co dalej z Jastrzębską Spółką Węglową? Jak Pani myśli, jak to się zakończy?
Mam nadzieję, że pozytywnie.
Czyli jednak odwołają prezesa Zagórowskiego.
Jeśli to jest jedyny warunek, to nie wiem, czy to jest pozytywne rozwiązanie, czy to nie jest pozytywne rozwiązanie. Ja myślę tutaj konkretnie o górnikach, bo już sygnały do mnie takie docierają, że górnicy już chcą pracować, naprawdę chcą pracować i rodziny są zaniepokojone, że ten konflikt tak długo trwa. Więc dla mnie rozwiązaniem pozytywnym będzie zażegnanie tego konfliktu w takiej formie, kontynuowanie rozmów, a jednocześnie powrót górników do pracy po to, żeby mogli normalnie żyć i pracować.
Więc jeżeli Pani mówi, że szuka Pani alternatywy dla górnictwa, więc jaka to jest alternatywa? Jakie kroki zostały podjęte? No i jaka to jest ilość miejsc pracy, na którą w przyszłości mogą liczyć mieszkańcy Jastrzębia? No i pytanie, w jak dalekiej przyszłości?
Na te pytanie szczegółowo panu nie odpowiem. Po pierwsze, że są to rozmowy, ja tu jestem 2 miesiące, proszę zauważyć. W ciągu tych 2 miesięcy odbyły się już rozmowy i z przedstawicielami Katowickiej Strefy Ekonomicznej, i z inwestorami, kilkoma inwestorami. To są plany. Na chwilę obecną rozstrzygamy, które tereny ewentualnie wchodziłyby w grę, na których to powstawałyby te właśnie nowe zakłady pracy czy jakieś przedsiębiorstwa. I w najbliższym czasie mamy już kolejne spotkania umówione. Kontynuujemy rozmowy z tymi inwestorami, z którymi już rozmawialiśmy, ale też są umówieni inni inwestorzy. Jeśli będzie już coś wiadomo konkretnie, jakie to będą zakłady, jakie miejsca pracy ewentualnie zagwarantowane, to wtedy oczywiście będziemy na bieżąco informować.
Jeśli nie dojdzie do porozumienia, miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale jeżeli by doszło do bankructwa Jastrzębskiej Spółki Węglowej, kto będzie winny w tym sporze? No i czy nadal będzie Pani po prostu tutaj...
No jak pan myśli, kto będzie winny w tym sporze?
No kto jest według Pani winny? Kto będzie winny? Czy związkowcy, czy zarząd, czy może rząd?
No proszę sobie odpowiedzieć na to pytanie.
No jakie jest pytanie? Ja zadaję to pytanie Pani.
No właśnie dlatego, że to pytanie pan mi zadaje, to ja je odwracam, bo jestem ciekawa, co pan o tym myśli.
Ale myślę, że ja myślę, że mieszkańców jednak bardziej interesuje, co pani myśli.
Co pan o tym myśli? No dobrze, ale czy to ma znaczenie dla mieszkańca, kto jest winien, czy sam efekt?
Chodzi o odpowiedzialność.
No odpowiedzialność, ale to już są organy do tego, aby rozstrzygały, kto jest odpowiedzialny za taką czy takie czy inne sprawy, czy takie czy inne sytuacje.
To jeszcze pytanie, czy przed tym całym protestem miała pani okazję rozmawiać z panem Zagórowskim, czy pani już może znała wcześniej pana prezesa?
Przed czym?
Przed całym tym strajkiem.
Z panem prezesem rozmawiałam w grudniu chyba dwa razy i w styczniu chyba raz, z tego co pamiętam. Wcześniej nie znałam, nie rozmawiałam.
Ale rozumiem, że jakichś bliższych kontaktów z panem prezesem w sensie takim rozmów.
Nie, dopiero w grudniu poznaliśmy się.
Mhm, rozumiem. No więc jeszcze chciałem panią zapytać tak przy okazji, może nie jest to związane z tematem, ale co w temacie bezpłatnej tutaj komunikacji miejskiej, bo tutaj pan prezes Zagórowski też zapowiedział, że zlikwiduje dopłaty do przejazdów dla górników, więc ta bezpłatna komunikacja miejska by się bardzo przydała. Tutaj górnicy o to apelują, żeby po prostu zająć się tym tematem i chcieliby się dowiedzieć, co słychać. Rozumiem, że 2 miesiące dopiero minęły, jest to na pewno krótki czas, no ale jak sprawy się mają?
Rzeczywiście temat odbiega troszeczkę od głównego. No ale jak pan zauważył, te 2 miesiące niestety nie pozwoliły na to, aby tylu kwestii rozwiązać. Problem komunikacji miejskiej jest jako problem już, bo w MZK i PKM w tej chwili są to przedsiębiorstwa, które w jakiś sposób od chyba grudnia rozwiązują problem generalnie dalszego funkcjonowania tej komunikacji w takim zakresie, w jaki dotychczas funkcjonowała. Na chwilę obecną przetarg został rozstrzygnięty, umowa jeszcze nie została podpisana z firmą, która wygrała ten przetarg. Na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda tak, że w ościenne gminy, Jastrzębie również, bo Jastrzębie jest największym płatnikiem do MZK, ponad 12 milionów dotacji na komunikację miejską rocznie wpłacamy. I rozważamy kwestię między tymi gminami również ościennymi, jak ta komunikacja ma w przyszłości wyglądać. Każda gmina zastanawia się, czy w tej formie, w jakiej funkcjonuje MZK, dalej ma funkcjonować, czy w zupełnie innej formie, oczywiście lepszej i tańszej. Wchodzi w grę w tym również komunikacja bezpłatna, czy darmowa, czy bezbiletowa, różnie to jest nazywane, dla mieszkańca, bo każda gmina i tak na tą komunikację rocznie jakąś kwotę wydaje.
Aby doszło do wprowadzenia tej komunikacji bezpłatnej dla mieszkańca, musimy na chwilę obecną od początku rozpocząć analizy, bo sytuacja zmieniła się i nie wiadomo, w jakiej formie to MZK będzie teraz funkcjonowało, czy PKM będzie funkcjonowało, czy nie. Czyli zastaliśmy jakby inną sytuację niż wcześniej była. Jeśli komunikacja będzie wprowadzona, a będzie wprowadzona, no to najwcześniej 2016-17.
A co pani prezydent sądzi o tych zajściach, które miały, tych drastycznych zajściach, które miały miejsce pod Jastrzębską Spółką Węglową? Od wielu lat nie strzelało się do górników, a jak mówią związkowcy, były również ostrzejsze protesty, więc chciałem panią zapytać, czy pani zdaniem kroki, jakie podjęła policja, były adekwatne do tego protestu?
No wie pan, nie tak łatwo jest wypowiadać się na tematy, w których się, czy w sytuacji, na temat sytuacji, w których się nie uczestniczyło. Przekazy są różne. Pan mówi mi, opowiada taką wersję, w mediach widzimy inną nieco wersję, w telewizji innej czy w gazecie przeczytamy jeszcze coś innego, a kolejni uczestnicy opowiadają swoją wersję. Każdy patrzy przez pryzmat własnych doświadczeń i z perspektywy, w której się znalazł. Ja nie będę tego oceniała, bo ja nie wiem, co tam się rzeczywiście działo. Znam to tylko z przekazów medialnych. Nie odniosę się do tej sytuacji.
Rozumiem, że nie jest pani członkiem Platformy Obywatelskiej. Chciałem tylko jeszcze jedną kwestię poruszyć. Jeśli dojdzie faktycznie do złej sytuacji w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, czy nawet bankructwa, czy będzie pani dalej współpracować z politykami Platformy Obywatelskiej, czy nadal będzie pani startować w przyszłych wyborach na przykład z list z poparciem Platformy Obywatelskiej?
A jakie to ma znaczenie?
No ogromne.
Kandydowanie z listy... Nie, pan nie rozumie chyba jednego, że kandydowanie z listy jakiejkolwiek partii, czy to będzie Platforma Obywatelska, czy PiS, czy jakaś inna partia, nie ma w ogóle znaczenia na to, co ja tutaj w mieście będę robiła.
No myślę, że ma ogromne znaczenie.
Miasto nie ma w ogóle znaczenia. Samorząd rządzi się swoimi prawami i musimy rozwiązywać tu lokalne nasze problemy. Oczywiście bazować na podstawie obowiązującego w danej chwili prawa, które ustalane są, uchwalane jest w Sejmie, ale nas jako miasto, radnych, prezydenta nie powinny interesować polityczne układanki, protesty, upodobania, bo my mamy problem szkoły, Problem chodnika,
Ja myślę, że większym problemem jest jednak górnictwo.
problem, myślę, że miejsc pracy. Górnictwo owszem, bo tutaj to jest taka branża, która w Jastrzębiu jest bardzo ważna dla gospodarki, ale my mamy rozwiązywać konkretny problem. Proszę mi powiedzieć, czy to, że ma być wyremontowana szkoła, jedna, druga bądź trzecia, ma znaczenie, czy to będzie robił ktoś, czy decydował o tym człowiek, który jest z Platformy, z PiS-u, czy w ogóle spoza jakiejkolwiek partii. Nie ma znaczenia. My musimy patrzeć, która szkoła wymaga w pierwszej kolejności tego remontu, a która może poczekać.
No tak, ale jeśli zamkną kopalnię, to nie będzie dla kogo tych szkół tutaj trzymać. Będzie można i wtedy będzie trzeba ich po prostu zamknąć. Więc jaka wizja dla Jastrzębia?
Dlatego upieram się przy tym, powtarzam, choć mnie wiele osób krytykuje za to, że bardzo ważną kwestią tu dla Jastrzębia jest stworzenie alternatywy. Kopalnie na pewno nie będą zamknięte. Ja jestem przekonana, że do tego nie dojdzie, bo to by skutkowało generalnie na gospodarkę w kraju. Więc ta sytuacja musi być pozytywnie rozwiązana dla górników i dla Polski.
Z mojej strony to tyle, chyba że zechciałaby Pani coś powiedzieć może do mieszkańców Jastrzębia, a przede wszystkim górników, którzy tutaj, że tak powiem, chcieliby poznać Pani opinię na temat tej sytuacji.
No więc chyba całą opinię już tutaj wyraziłam, bo pan bardzo szczegółowe pytania zadawał.
Dobrze, to ja dziękuję w takim razie.
Dziękuję.